Postanowiliśmy zbierać pieniądze na to, co jest niezbędne po prostu dla ratowania ludzkiego życia. I wiem coś o tym, ponieważ mam kilku bliskich przyjaciół w Ukrainie i część z nich służy w wojsku, a niektóre mają bliskich mężów, chłopaków, braci, którzy w tym wojsku służą i niestety wśród tych właśnie moich znajomych są już tacy, którzy zostali ranni i są również tacy, którzy zginęli. Więc musimy sobie uświadamiać codziennie, że ta wojna nie jest jakimś filmem, że to jest rzeczywistość, że to się dzieje obok nas i że jakbyśmy nie byli zmęczeni pomocą, jakbyśmy się nie bali, że nam zabraknie pieniędzy, musimy przynajmniej groszem dorzucić się do tego i dorzucać się ciągle, nie przestawać i mówić o tym, rozpowszechniać. Rozpowszechniać tę wiadomość, lajkować, szerować, robić wszystko, żeby po prostu się to rozeszło i żeby to był nasz kolejny sukces. Te helikoptery, na które chcemy zebrać pieniądze, mają służyć ewakuacji rannych z obszarów walk. Jest to specjalistyczny sprzęt, dzięki któremu uda się nam uratować bardzo wiele ludzkich żyć. Więc po prostu złóżmy się. Ukrainą interesowałam się zawsze. Znam też historię Hołodomoru, głodu, który Stalin wymyślił, żeby pokonać Ukraińców i żeby zniszczyć chłopów, żeby zniszczyć ich jakby no, ziemię po prostu i wytrzebić ludność. Postanowiłam zrobić film Mr. Jones, Obywatel Jones, o głodzie właśnie w Ukrainie, o tym, co zrobił Stalin i o dziennikarzu walijskim, który starał się najpierw dowiedzieć prawdy, a potem rozgłosić tę prawdę światu. I był troszkę w takiej sytuacji, jak teraz na zachodzie Europy często bywają ludzie przynoszący tę trudną wiadomość, że nie bardzo go chcieli słuchać, a w ogóle go nie chcieli słuchać, a niektórzy nawet stosowali taką propagandę, jaką znamy z putinowskich mediów, czy z wystąpień samego Putina, to znaczy zaprzeczenia prawdzie i stwarzania alternatywnej rzeczywistości, jakichś fake newsów, oskarżania innych o to, co robię sam, o zbrodnie. Więc zrobiłam ten film i ten film odbił się szerokim echem w Ukrainie i na szczęście również w innych krajach. No i kiedy tam pojechałam na premierę tego filmu, żeby spotkać się też z ukraińskimi aktorami, z moją ekipą tamtejszą, bo kręciliśmy część filmu w Ukrainie, to otrzymałam od ówczesnego prezydenta taki order. O, taki on jest, tak wygląda. To jest order kniaźni Olgi. Dość ważne, myślę, odznaczenia. W każdym razie dla mnie bardzo ważne, bo jakoś mnie łączące z tym krajem już na dobre i na złe. Teraz po prostu to obliguje. To jest jakieś zobowiązanie i Teraz czuję, że po prostu Ukraina jest moim kolejnym obowiązkiem i to w tej chwili tego wielkiego zagrożenia może najważniejszym obowiązkiem.